Raport komisji ministra Millera jest bardzo przekonujący pod bardzo wieloma względami. Jest wyczerpujący w swojej warstwie i badania tego, co się stało, i wnioskach, które formułuje, zwłaszcza że te wnioski zawierają jednak bardzo poważne postulaty, czy też właściwie żądania, można by powiedzieć, pewnych zmian w działaniu instytucji.
Bardzo precyzyjnie ustalono ostatni etap lotu, zachowanie załogi, czego nie było w raporcie M A K u, bo nie było tego eksperymentu na samolocie Tupolew. Uwzględniono działanie kontrolerów na lotnisku Smoleńsk Północny, zaniechania, błędy w tym zakresie.
To dotrze do ludzi, którzy nie mieli do tej zdania albo się wstrzymywali od posiadania zdania, natomiast wątpię, żeby przekonał tych, którzy do tej pory stanowią to zaplecze tego mitologicznego obrazu Smoleńska jako efektu spisku polsko-rosyjskiego.
Koncentracja tego raportu jest na działaniu załogi, szkolenia w tym pułku i nadzoru nad tym szkoleniem. Natomiast ja uważam, że problem tkwi głębiej, chociażby dlatego, że po katastrofie Kasy wszystkie zalecenia, których było ponad czterdzieści, okazały się nieskuteczne. To jest, myślę, stały polski błąd w naszym lotnictwie wojskowym, że nakłada się zadania, natomiast nie zabezpiecza się odpowiednich środków. I ambitny dowódca chce te zadania wykonać, no ale jak nie ma odpowiednich środków, to musi coś naruszać, albo odpoczynek, albo wysyła załogi niekompletnie przygotowane i tak to niestety miało miejsce w tej sytuacji.
Niedotrzymywanie tych procedur, ich elastyczność w ich stosowaniu, to jest właściwie coś, co dotyczy nie tylko tej katastrofy, ale rzuca światło w ogóle na funkcjonowanie naszego państwa i naszego układu instytucjonalnego.
Trzeba naprawić system, między innymi rozdzielić badanie wypadków od funkcji kontrolnej, jaką spełnia Inspektorat M O N do spraw bezpieczeństwa lotu. Sama przyczyna wypadku, koncentrująca się na załodze, tylko na działaniu załogi, nie odzwierciedla w sposób prawdziwy tej katastrofy.